Pierwsze spotkanie ocenia. Trochę szkoda trochę, bo straciliście tak naprawdę dwa punkty.
Na pewno szkoda, bo mieliśmy swoje sytuacje, mogliśmy spokojnie prowadzić dwa zero. Szkoda, że nie, nie, nie strzeliliśmy i w drugiej połowie też oddaliśmy grę, pole gry Górnikowi. Dopiero po straconej bramce ruszyliśmy z powrotem. Z pierwszej połowy na pewno można być zadowolonym. Są pozytywne na pewno aspekty gry, ale jest dużo, jest dużo błędów tych indywidualnych, prostych z mojej strony, ze strony kolegów i to trzeba wyeliminować. Stąd, stąd się biorą również bramki.
Nie zagra pan w kolejnym meczu z Zawiszą. Jakaś podpowiedź dla trenera? Kto mógłby pana zastąpić na lewej stronie? Bo pomysły nam się skończyły już chyba.
Tak, kolejny zastępca na lewej obronie. Nie wiem, trener, trener wie najlepiej. Ja tam nic nie muszę podpowiadać. Są zawodnicy, którzy na pewno mogą załatać tą dziurę i tak, te, tak też będzie. Są boczni obrońcy, także sądzę, że nie ma się o, o co martwić.
Lewa strona generalnie nie jest optymalna nawet dla pana. Jak pan się dzisiaj czuł na, na tej pozycji?
Ogólnie dzisiejszy mecz y, troszeczkę w moim wykonaniu pod górkę i, i nie wiem, czy to z powodu tego, że na lewą stronę przeszedłem, czy nie, ale sądzę, że, że to są troszeczkę może inne powody. Nie mam pojęcia, skąd gorsza dyspozycja, ale tak się zdarza. Raz, raz, raz się lepiej gra, raz gorzej. Szkoda, szkoda na pewno tych dwóch punktów i tym się najbardziej martwię.
Jakieś fatum ciąży nad wami tutaj we Wrocławiu, bo, bo już dawno się nie udało osiągnąć po trzy punkty.
No, nie mówiłbym, że fatum, bo my tego tak nie czujemy. Kolejny mecz, który będziemy grać z Lechią u siebie, sądzę, że możemy spokojnie wygrać i nikt nie myśli o żadnym fatum, nikt o tym nie mówi w szatni, nawet po dzisiejszym meczu. Trzeba wykorzystać to, co jest i tyle sytuacje są i można nawet wtedy stracić jedną bramkę.
O ile jeszcze przed meczem można było w jakiś tam sposób szukać rozwiązania punktowego na awans do pierwszej, tej czołowej ósemki, to w tej chwili chyba już, już nie ma o czym mówić, bo siedem punktów straty do Jagiellonii, trzy mecze do końca.
Teoretycznie jak są szanse, trzeba walczyć, będziemy walczyć, tak to zawsze mówimy, inaczej się nie da i każdy sportowiec powinien tak podchodzić. Teoretycznie jest to możliwe, praktycznie jest to no, naprawdę dużo musi być zbiegów okoliczności. Nasza bardzo dobra gra, zdobywanie trzech punktów w każdym kolejnym meczu, czekanie na potknięcie się rywala. No, ale tak jak mówiłem, trzeba wierzyć w to i robić swoje.